Chciałem zapytać, jak pan ocenia miejsca parkingowe przy szpitalu?
Fatalnie. Gorzej chyba nie może już być.
Widzę, że już pan jeździ tu chwilę, nie?
Tak, nawet na górze, co zawsze było miejsce parkingowe, w tej chwili nie ma.
Tu jest ciężko stanąć, nie ma gdzie się zatrzymać. Ani parkingu nie ma, nie wiem, czy na dole ten jest też nie. Jest ciężko. Do szpitala czy coś, to się ciężko zatrzymać.
Widzi pan takie miejsce tutaj przy szpitalu?
Nie bardzo. Nie bardzo w tej chwili widzę, gdzie by można było. Znaczy tam z drugiej strony chyba do ulicy Orackiej jest tam taki plac, gdzie można by było zrobić to miejsce parkingowe. Ale nie wiem, czy ono jest. Szpitala? No, to mogliby pomyśleć w końcu nad tym.
No nie wiem, czy będzie tu jakiś inny, czy coś, nic nie wiadomo.
Szpital poszukuje różnych możliwości rozwiązań, jeżeli chodzi o rozwiązanie tego problemu. I takim elementem, który ma być realizowany w drugim etapie rozwoju tego szpitala, jest plac na parking, który zgodnie z wcześniejszym projektem był od strony ulicy Windakiewicza. Zrobiliśmy na to według dzisiejszych cen wstępny kosztorys. On szacowany jest na kwotę około 400 tysięcy złotych. Natomiast na dzień dzisiejszy szpital nie posiada takich środków, aby można było zainwestować takie pieniądze na parking.
Najgorzej jest wszędzie z pieniędzmi, nie?
Prace związane z parkingiem przy szpitalu pewnie będą następowały w momencie, w którym będą na to stosowne środki finansowe. W tym momencie ani w budżecie powiatu, ani w budżecie szpitala nie ma przewidzianych środków na parking przy szpitalu, ponieważ koncentrujemy się na pracach modernizujących usługi medyczne.
Rozmawialiśmy na temat tego parkingu w momencie, kiedy była realizowana ta inwestycja, również z panem burmistrzem miasta Bochni. Dostaliśmy taką informację, że w ich planie finansowym nie mają środków na to i być może, że w nowych planach finansowych takie plany zostaną uwzględnione.
Z poprzednim burmistrzem czy z obecnym?
Poprzednim burmistrzem, również w tym roku, już po nowych wyborach, myśmy również byliśmy u pana burmistrza, przekazaliśmy mu taką informację. No, wykazał zainteresowanie, że no, jest to ważny rzeczywiście problem, jeżeli chodzi o mieszkańców Bochni, natomiast w tym roku w planie finansowym no, też nie mają środków na to.
Czy co do potrzeby istnienia parkingu tam, to nie ma sensu dyskutować, bo to jest oczywiste, że jest potrzebny. Natomiast miastu nie wolno inwestować na terenach, które nie są własnością miasta. Z całą pewnością rzecz wymaga przemyślenia, dlatego że Osobami odwiedzającymi pacjentów w szpitalu jest przecież znaczna grupa mieszkańców tego miasta. Czyli w naturalny sposób miasto powinno się włączyć w budowę tego parkingu. Natomiast co do możliwości włączenia się partycypacji w kosztach, to trzeba po prostu w sposób przemyślany działać, żebyśmy nie mieli takiej sytuacji jak przy dworcu kolejowym.
Ten teren został przez osobę, która tutaj nam pomogła, na własny koszt wyplantowany, czyli myśmy nie ponieśli z tego tytułu żadnych wydatków. No i czeka na jakieś rozwiązanie w sensie, kiedy pojawią się jakieś wolne środki finansowe.
Bardzo źle. Nie ma miejsc parkingowych przy szpitalu.
Dzisiaj chyba nie ma takiej osoby, która jest w stanie jednoznacznie wskazać, czy przy szpitalu parkują wyłącznie osoby dojeżdżające do swoich bliskich, czy pacjenci szpitala, czy też są to osoby, które korzystają z tej przestrzeni dla innych celów, ponieważ liczba miejsc parkingowych jest taka, jaka jest, natomiast nie ma żadnego systemu monitoringu, do jakich celów te miejsca są wykorzystywane. Z tego co wiem, te starania w zeszłym roku zakończyły się negatywnie. Braliśmy pod uwagę również możliwość takich środków wygenerowania w budżecie na rok 2011, ale tak jak powiedziałem, wskutek ograniczonych możliwości finansowych zdecydowaliśmy się na priorytety związane z opieką medyczną. Przede wszystkim, nie ukrywam, zakład opiekuńczo-leczniczy.
Myślę, że parking, który służy tutaj wszystkim, prawda, nie tylko pacjentom, ale i odwiedzającym, nie może być tylko w gestii samego starosty, prawda, z racji tego, że no, starostwo przy inwestycji poniosło duży wydatek, dofinansowując tą inwestycję, wzięło na to kredyt na ponad 5 milionów złotych i który ten kredyt będzie musiało też spłacać. Myślę, że jeżeli byłaby wola jakiegoś takiego montażu finansowego ze wszystkich stron, czyli wójtów, burmistrza, to te pieniądze i byłaby możliwość skonstruować, zorganizować.
Trzeba powinien nad tym zastanowić, gdzie zrobić jakieś miejsca, żeby można było normalnie zaparkować.
Przydałoby się więcej.
Gdzie na przykład?
Wie pan co, no trudno mi jest powiedzieć, ale na pewno gdzieś w pobliżu szpitala. Nie wiem, tamten parking był kiedyś dla ludzi, pacjentów. Teraz widzę, że jest zamknięty, nie wiem dlaczego.
My mamy też taką koncepcję przygotowaną przy prosektorium na parking dwupoziomowy, prawda? No, można byłoby o takim parkingu również pomyśleć też za nieduże pieniądze, jeżeli chodzi o stronę ulicy Krakowskiej. Dobudować część tego parkingu, wykorzystując tutaj naturalne różnice terenu.
W końcu jak ludzie są chorzy, to powinni jakoś mieć miejsce, żeby dojechać do szpitala, do lekarza, a nie Chodzi nie wiadomo skąd.
Szpital dysponuje takim terenem, jakim dysponuje terenem i musi w pierwszej kolejności zabezpieczyć w swoich działaniach sprawy związane z leczeniem pacjentów, zabezpieczeniem, prawda, zdrowotnym, a dopiero na dalszym planie są sprawy związane z infrastrukturą w sensie parkingów.